Jak planować swój dzień, żeby znaleźć tam czas na wszystko?
Zaczynać go bardzo wcześnie. Ja jestem osobą, która wstaje <laughs> bardzo wcześnie i zauważyłam, że te dwie godziny między szóstą a ósmą to są takie, to jest taki game changer. To znaczy bardzo wiele rzeczy udaje mi się w tym czasie między szóstą a ósmą zrobić. I um, latem zdarza mi się, że wstaję o piątej, bo po prostu to jest jeszcze kolejna godzina i te trzy godziny, w których mogę naprawdę zaplanować wiele rzeczy, odpisać na maile. Niestety zdarza mi się również odpisywać na es em esy i osoby, które ze mną blisko współpracują, wiedzą, że es em es ode mnie o szóstej trzydzieści to jest odpowiednik es em esa od kogoś innego o jedenastej, ale bardzo pilnuję też higieny swojego życia. I uważam, że to jest największa wartość i największa, jedna z większych moich sił. Jedna to to, że nie ma we mnie potrzeby aprobaty, ale druga to to, że ja mm, dosyć restrykcyjnie pilnuję snu. Zawsze kładę się bardzo wcześnie spać. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści to jest naprawdę mój deadline, co niesie za sobą konsekwencje, na przykład towarzyskie. Pilnuję również tego, co jem, pilnuję również tego, jak spędzam wolny czas i zawsze jak wchodzę do domu o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej odkładam telefony, staram się ich nie używać, dlatego że nie chcę, żeby były taką barierą z moimi synami w komunikacji i to naprawdę się sprawdza. A że to okno mam bardzo krótkie, bo już o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, dwudziestej idę do wanny, która jest absolutnie moim rytuałem i ja nie mam nigdy żadnych wymagań, jak gdzieś jadę na przykład na zdjęcia albo mm, zapraszam jakiś partner biznesowy na jakieś konferencje. Ja nigdy nie mam żadnych wymagań, ale jedyne, o co zawsze proszę, to czy jeżeli jest taka możliwość, żeby była wanna. Wanna jest dla mnie najszybszym sposobem na zregenerowanie głowy i na oddzielenie czasu produktywnego w ciągu dnia od czasu relaksu.